Hej, witam serdecznie w kolejnym filmie na kanale. Jest mi bardzo miło, że tutaj jesteś. Mam nadzieję, że masz świetny dzień, że wszystko u Ciebie w porządku, że zdrowie Ci dopisuje, no i że oczywiście pogoda jest dzisiaj piękna, przynajmniej u mnie taka jest, świeci pięknie słońce, także mam nadzieję, że u Ciebie też. A teraz sprawdzimy sobie, sprawdzimy sobie, zobaczymy, co dzisiaj karty powiedzą nam na temat tego, czy, czy właśnie jakieś ukryte uczucia wobec Ciebie ma właśnie mężczyzna, o którym myślisz. Mam nadzieję, że karty nam powiedzą, co ciekawego tutaj w jego duszy gra, co ciekawego w jego głowie. Zobaczymy jego właśnie jakieś ukryte myśli, czy też uczucia. Oczywiście przypominam, że jest to czytanie bezterminowe, także w dowolnym momencie Twojego życia może się spełnić i to wtedy będzie właśnie aktualne. A ponadto przypominam, że jest to czytanie grupowe, także nie z każdym będzie rezonowało. Jeżeli chcesz, żeby gdzieś tam sprawdzić szczegółowo Twoją sytuację, Twoją relację, czy też sytuację zawodową, to zapraszam Cię do opisu w linku, znaczy <laughs> linku w opisie i do wsparcia mnie wirtualną kawą. Tam też właśnie możesz odebrać darmowe czytanie prywatne, także zapraszam. Wtedy właśnie te, to czytanie będzie gdzieś tam silnie skorelowane z Twoją sytuacją, no i gdzieś tam głębiej dowiemy się o tym właśnie, co u Ciebie słychać w relacji, czy też właśnie w sytuacji zawodowej. Także pierwszy link w opisie, tam właśnie możesz mnie wesprzeć i otrzymać czytanie prywatne. A teraz już przechodzimy do samego czytania dzisiaj, czyli uczucia ukryte, uczucia mężczyzny wobec Ciebie. Ok, karty są przetasowane, jeszcze je przełóżmy, no i lecimy, zobaczmy, co tam się dzisiaj tutaj ciekawego pojawi. Jestem ciekaw, także patrzymy. Ok, mamy siedem, siedem mieczy na start. siedem mieczy to jest karta, która można powiedzieć, że wskazuje na czegoś ukrywanie. E, ukrywanie właśnie, no nie tylko tych emocji, o których no gdzieś tam to jest domyślne, nie? W sumie tutaj dobrze karta dosyć rezonuje z tym, co gdzieś tam dzisiaj czytamy, czyli właśnie te ukrywanie. Mężczyzna coś przed tobą ukrywa, mężczyzna coś przed tobą chowa, czy też osoba, o której myślisz, tak ogólnie rzecz biorąc, e, ta osoba coś ukrywa i to było trochę w sumie założenie tego czytania, tak? Bo, bo gdzieś tam pytanie w czytaniu to jest, co ukrywa, więc tutaj mamy takie potwierdzenie, że on coś faktycznie ukrywa. Natomiast tutaj wydaje się, że ta karta mówi nam trochę więcej niż samo to, że faktycznie coś ukrywa. Ta karta mówi nam o tym, że jest tutaj też jakaś pewna nieufność. Pewna nieufność związana, no właśnie, pytanie z czym? Może ci nie ufać w kwestiach jakichś na przykład materialnych, może właśnie w kwestiach uczuciowych, może na przykład nie wierzy, że, że ty gdzieś tam go pokochałaś, albo może go gdzieś tam zabiegasz o, o jego, o jego o jego czas. Tutaj ciężko mi powiedzieć, o jaką nieufność na razie chodzi. Po prostu karta wskazuje dosyć mocno właśnie na nieufność. Natomiast tutaj też powiedziałbym, że jest to jakaś taka karta manipulacji, karta, która wskazuje właśnie gdzieś tam jakąś taką manipulację w powietrzu. To może być oczywiście zły znak, no bo wiadomo, że nie chcemy być manipulowani, a to raczej właśnie w ten sposób będzie przebiegało, czyli właśnie, no, że oczywiście ta osoba gdzieś tam manipuluje ciebie i przez to może na przykład coś złego chcieć osiągnąć. Pytanie, czy właśnie coś złego chce osiągnąć, czy po prostu jest to taka manipulacja, że, że ta osoba do końca nie wie, nie zdaje sobie sprawy z tego, że tobą manipuluje i na przykład robi to trochę podświadomie, bo jest na przykład to osoba toksyczna, czy też właśnie trochę taka nieakceptująca pewnych twoich kwestii, albo właśnie próbująca gdzieś tam ciebie do siebie przyciągnąć za pomocą takich właśnie troszkę no nie, nieetycznych, nie, może nie bardziej niemoralnych praktyk, jak właśnie manipulacja. Także tutaj w kontekście tego pytania wydaje się, że mężczyzna może nie być szczery tak w stu procentach, szczególnie właśnie w wyrażaniu swoich emocji, może ukrywać swoje prawdziwe uczucia lub właśnie tak powiedziałbym, że manipulować informacjami, aby chronić właśnie siebie, no właśnie lub zyskać jakąś kontrolę, szczególnie nad sytuacją, czy też nad całą relacją. No jest to karta, taka karta strategiczna, karta, która sugeruje, że właśnie mężczyzna unika bezpośredniej konfrontacji ze swoimi emocjami, no i być może no właśnie boi się e, czegoś złego, co, co może gdzieś tam ukrywać, albo na przykład też boi się zranienia. Tutaj ciężko mi powiedzieć jednoznacznie na ten moment, bo mamy tylko jedną kartę. Natomiast no, nieufność, wewnętrzne rozdarcie, no może być tak, że właśnie mężczyzna ma jakieś głębsze uczucia do ciebie, ale z jakiegoś powodu no, nie chce ich ujawnić. Może to wynikać z obaw o, o na przykład przyszłość relacji, o może jakieś własne niepewności lub jakieś może trudne doświadczenia z przeszłości. Tutaj powiedziałbym, że to raczej karta pesymistyczna w takim sensie, że coś tutaj złego faktycznie może się ukrywać. Jeżeli na przykład masz, masz właśnie styczność z tym mężczyzną i widzisz, że coś jest z nim nie tak, to możliwe, że faktycznie ta karta potwierdza ten znak i że tutaj będzie skłaniała się może w jakimś takim kierunku e, złych cech, może jakiś na przykład narcyzem jest ten, ten, e, ten człowiek, albo samolubny jest, no wiadomo, to jest synonim, ale powiedzmy, że, no, że te różne takie właśnie złe rzeczy nam tutaj przychodzą na myśl. E, Także tutaj powiedziałbym, że, że właśnie jakieś ukryte rzeczy faktycznie kryją się za tą jego postacią. No i to może oczywiście gdzieś tam wyjść w przyszłości, chociaż oczywiście też może być tak, że na przykład gdzieś tam to są rzeczy, które są związane z jakąś tam, nie wiem, zmartwieniem czy czymś takim, co nie do końca jest złe. Natomiast tutaj właśnie ta manipulacja wskazuje, że raczej coś, co jest niefajne dla ciebie.
I dalej mamy cztery pentakle. No i znowu ciekawa karta, znowu trochę bardziej pesymistyczna. Ostatnie kilka czytań było optymistycznych, bardzo optymistycznych. No dzisiaj czytanie, które troszkę bardziej, troszkę mniej, mniej optymistycznie, troszkę bardziej wręcz pesymistycznie. I to jest, myślę, taka, takie właśnie przesłanie do tego, żeby też, bo czasami takie mam zarzuty w komentarzach gdzieś tam, że, że na przykład czasami albo tylko pesymistycznie jest, czasami tylko optymistycznie. No jak widać, karty są po prostu różne, dopasowane do sytuacji i jeżeli czują coś innego, to po prostu czują. No jeżeli na przykład czują, że cały czas jest optymistycznie, to po prostu będą same optymistyczne te karty. No a teraz jak widać, coś się pojawiło złego. No i druga karta, cztery pentakle, wskazuje przede wszystkim na, na lęk. Lęk przed jakąś stratą. Tutaj też zamknięcie emocjonalne oraz taka zachowawczość, czyli taka, taki dystans, taka ostrożność. To są te cechy, które tutaj właśnie opisują tę kartę. I czwórka pentakli w kontekście pytania o te ukryte uczucia może właśnie jakoś sugerować, że mężczyzna może być zamknięty tak emocjonalnie, ale też zarazem zdeterminowany, aby kontrolować może swoje uczucia, ale może też relacje. Przypomnę, że wcześniej mieliśmy tutaj znak o manipulacji. Także może właśnie ta kontrola tutaj, która się pojawiła razem z czterema pentaklami, może tutaj być związana z tymi, z tą właśnie manipulacją. No to by było całkiem ciekawe i całkiem troszkę tutaj, no niefajne dla ciebie, nie? Bo jednak jeżeli mężczyzna chce tobą manipulować, żeby właśnie tą kontrolę uzyskać, to może to znaczyć coś złego. Może to znaczyć, że, że on nie do końca jest tak szczery w uczuciach i może też takim, w takim dobrym gdzieś tam zamiarze. Więc tutaj zalecałbym kontrolę, a raczej karty zalecają tą taką, w sensie kontrolę, w sensie ostrożność od twojej strony. Może to jest ten znak dla ciebie właśnie, ta zachowawczość. To może być ten znak dla ciebie. Więc mężczyzna może mieć takie uczucia, które są trzymane pod ścisłą kontrolą i gdzieś tam tak nie uwalniać ich w twoją stronę tak od razu. Może być za, właśnie skoncentrowany na zachowaniu jakiegoś bezpieczeństwa, właśnie takiego emocjonalnego, ale też może materialnego, co, co właśnie gdzieś tam może mu tak, takie dawać takie znaki, żeby, żeby gdzieś tam nie podchodzić za blisko ciebie, nie dawać z siebie stu procent. Jest to właśnie taka postawa zachowawcza, taki dystans, o którym wspomniałem. Więc pytanie, czy tutaj faktycznie będzie to dobra relacja, nie? Bo jeżeli ktoś chce cię kontrolować, jeżeli ktoś chce właśnie cię manipulować, no to wydaje się, że raczej z tego no nie będzie dobrej relacji, chociaż tutaj oczywiście to wszystko może wynikać z innych aspektów niż ja tutaj proponuję, ale no póki co no to wskazuje, że, że właśnie gdzieś tam z tych aspektów, o których mówię. Zobaczymy, może jeszcze zaraz coś ciekawego się pojawi, co wskaże nam trochę inną drogę, chociaż na razie powiedziałbym, że tutaj ewidentnie karty wskazują, że coś złego czai się w powietrzu, no i to oczywiście będzie gdzieś tam rezonować źle na twoją relację.
Cztery miecze pojawiły się nam w międzyczasie, także cztery miecze będą sugerowały odpoczynek. Będą sugerowały Ci odpoczynek i to jest w sumie wiadomość, która dosyć mocno łączy się z poprzednimi kartami. Karta czterech mieczy sugeruje właśnie odpoczynek, ale też refleksję, refleksję, no i przede wszystkim emocjonalną regenerację. Widać, że to jest karta wskazówka, karta dla Ciebie bardziej. Te poprzednie dwie karty opisywały bardziej to, co dzieje się faktycznie w głowie tego mężczyzny, natomiast trzecia karta opisuje zdecydowanie to, co Ty powinnaś gdzieś tam podziałać. No i właśnie tutaj powiedziałbym, że przede wszystkim należy Ci się odpoczynek, należy Ci się refleksja, czyli właśnie przemyślenie tego, co dzieje się między Wami i może właśnie lekka zmiana, lekki skręt w którąś ze stron, może właśnie trochę tutaj karty gdzieś tam nawołują do tej zmiany, której, której tutaj potrzebuje ta relacja. I tutaj karty gdzieś tam wskazują na zachowanie dystansu. To by było coś takiego, co warto było z Twojej strony zachować, bo z tego co widać, ten mężczyzna zachowuje dystans, natomiast Ty, no nie wiem, czy zachowujesz dystans, ale karty na to wskazują, że powinnaś to zacząć robić. Powinnaś po prostu gdzieś tam odpowiadać mu tym samym, czym on odpowiada Tobie. Także odpoczynek, refleksja i ta emocjonalna regeneracja, tak ładnie powiedziano. To jest właśnie ta część, która będzie tutaj gdzieś tam wskazówką dla Ciebie na pewno i będzie gdzieś tam właśnie wskazywała, że poleca się tutaj, zaleca się taki odpoczynek od tej osoby, że może, że może Ty nie jesteś do końca tego warta, że może po prostu trzeba poszukać kogoś innego, albo na razie po prostu odpuścić sobie gdzieś tam miłosne, miłosne wybryki, bo zwyczajnie ta, te emocje zszargane są i one właśnie zasługują na regenerację. To będzie taka karta wskazówka, która nam właśnie wskazuje, że odpoczynek Ci się należy. No i pytanie, czy Ty z tego odpoczynku będziesz chciała skorzystać, będziesz chciała go wdrożyć, czy, czy nie. No bo wiadomo, że ludzie są, yy, ludzie teoretycznie zakładamy, że każdy człowiek myśli racjonalnie, ale oczywiście tak nie jest, no bo wiadomo, że szargają nami też emocje yy, i tak dalej, i tak dalej, więc tutaj o racjonalnym myśleniu w przypadku człowieka raczej bardzo, bardzo rzadko się mówi, a, a też oczywiście racjonalne myślenie to bardzo złożony termin socjologiczny, więc tutaj no to naprawdę, naprawdę takie dywagacje już filozoficzne zostawiam Wam, natomiast tutaj karty zdecydowanie radzą ten odpoczynek i tą regenerację emocjonalną, która właśnie w tej relacji będzie bardzo, bardzo ważna. E, także to tyle. Mam nadzieję, że to czytanie będzie dla Ciebie pomocne, będzie dla Ciebie wskazówką. E, mam nadzieję, że ono z Tobą rezonowało. E, pamiętaj o czytaniu prywatnym, które dostępne jest w pierwszym linku w opisie, e, za pośrednictwem postawienia mi dużej kawy. E, bardzo dziękuję wszystkim, którzy mnie wspierają. Jest tego bardzo dużo, e, natomiast ja nie nadążam też, też gdzieś dziękować za te wszystkie rzeczy. E, jest mi bardzo miło i dziękuję wszystkim za wsparcie. A my słyszymy się już w kolejnych filmach. Hej!